Is there a Mister Brick here?
To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, na głowie to blant. Co powiem to fakt, powiem to po pierwsze don't stop, stop. To gówno już nie ma końca, bro, lepiej obczaj nas. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant. Mam swój wavik, ona kręci tym jak beką. Ja życie z ciężką beką. Kiedy ciebie widzę, wiem to, że poszedłem dobrą ścieżką. Ja poszedłem dobrą ścieżką i choć czasem nie jest lekko, to się życie z ziemi pęto, bo nie może mnie dosięgnąć. Nie może. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co pod nogą to stack, to jedyny cel, to jedyny nie lecę dumny jak paw, nieobliczalny jak zwierz raczej. Dzisiaj to zjarany face raczej, wczoraj to zjarany face bracie. Weź bracie, weź łap tabletki i skręć bracie. Mam chęć bracie na ziel raczej, a nie latać z bialutkim tematem, tylko wciąż leci z tym tematem. Nie wiem co wy w tym łbie macie, chociaż sam nie wiem co mam w łbie bracie. Bekanie, jedzenie łaków i bekanie, to jest moje danie. <laughs> Spieprzamy. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant. To co na głowie to blant, to co na głowie to blant, na głowie to blant.